Witajcie, dzisiaj też trochę więcej wolnego, także was gdzieś zabiorę, powędrujemy po Kruszwicy. Udamy się do miejsca numer 10 na mapie, co w poprzednim odcinku pokazywałem. Kto oglądał uważnie, ten wie, co to za miejsce dziesiątka, gdzie ono się znajduje. Od Mysiej Wieży powiem wam, że to jest spory kawałek. Ale czego się nie robi. Ostatnio tak się film ładnie wybił. Widziałem, że się wam bardzo spodobało. Także was zabiorę. To niesamowite miejsce. Zobaczcie, jaka piękna budka lęgowa na drzewie. Ładnie dookoła jeziorka. Niesamowita roślinność tutaj jest, jak widzicie. Tym bardziej, że to w październiku, a nie w lato ładnie. I patrzcie, dotarłem tutaj. Kruszwickie jezioro Gopło na plaży. Piękna okolica. Zaraz zobaczymy, jaka woda. Czy cieplutka, kaczek sporo. A zobaczcie, jaka przejrzysta. O, powiem wam, że cieplutka. Ale trzeba się popluskać. Tak. Nie uwierzycie, ale jestem w kurtce, bo jest chłodno, zanim tu doszłem. Ale pięknie. Zachód słońca, słoneczko zachodzi. Ładna okolica, nie ma nikogo. Można kurteczkę zdjąć i popluskać się. Ale naprawdę cieplutka woda jak. Zobaczcie, jaki bajeczny pomościk. Coś pięknego. A tam prosto w oddali ten amfiteatr czy coś tam po drugiej stronie Gopła. Nie, no może i amfiteatr. Zobaczcie, jak piękna okolica. Tam też jest jeszcze jakaś plaża.
Ładny most. A kto nie widział filmiku, to niech sobie poszuka. Jest u mnie na kanale. Spaceruję koło wieży i w inne ciekawe miejsca. Można zobaczyć. Ale pięknie tu kaczuszek, ławeczki. Z pomostu raczej chyba nie można skakać. Ale powiem wam, że trochę przemarzłem, jak się pomoczyłem. No bo kto to widział w październiku się kąpać. Ale zobaczcie, jaka piękna okolica. Pokażę wam drogę, którędy szłem. Zobaczcie, jak to bajecznie wygląda ta roślinność taka. Jesień, liści pełno. Tylko jakoś nie widać, żeby tak zimno było. Zobaczcie, jak pięknie zielono, kolorowo. Przede wszystkim kolorowo. Niesamowita okolica, warto tu było przyjść. Choć trochę daleko. Tam w oddali też jakaś plaża. Zobaczcie, jaka ta ścieżka jest ładnymi drzewostanem porośnięta. Z jednej i z drugiej strony woda, kaczuszki. Coś niesamowitego. Patrzcie, co przykuło moją uwagę. Tam w oddali. Widzicie? Domek na wodzie. O kurczę, coś niesamowitego. Nie jest to łódź, tylko chyba domek. Może uda się gdzieś tu bliżej podejść do brzegu i zerknąć, co to tam, jak to ten domek ładnie wygląda. No i tu kolejna budka.
No zobaczmy tutaj. Jest jakiś pomościk. Przybliżę wam. No chyba tam nikt nie mieszka, bo z komina się nie kopci. Nie wiem, czy w takim domku się w ogóle pali, nie, bo komina w ogóle nie ma. I co ma się palić? Fajnie tak mieszkać na wodzie. Ciekawe, czy kołysze. Powiem wam, że w kabinie jak przy drodze czasami śpię, przelecą ciężarówki, to kabiną zakołyszę, ale dobrze się śpi. Nie mam jakiejś tam niesamowita okolica. Zobaczcie. Tam co byliśmy, ten teatr. Czy amfiteatr, nie wiem co to tam jest to. W bądź razie jakaś scena. Pięknie ten domek się tam prezentuje. Zobaczcie sami. Jakie okno ma duże. Leżaczki, może tam ktoś mieszka. Wyszedł na spacer. Półwysep Rzepowski. O, byliśmy na samym końcu tego półwyspu. Ktoś chce przeczytać, niech zapauzuje i sobie przeczyta. Zobaczcie, jaki ciekawy mosteczek. Ładnie odmalowany. Jakie łodzie tam są. Zobaczcie, tutaj też kaczuszki. No jak ładnie trawa się komponuje z tymi liśćmi.
Jakie ładne niebo się zrobiło, kurczę. Słońce miało zaraz zachodzić, a tu o. Ale już dosyć naspacerowałem, muszę wracać do autka. O, zobaczcie, tam Mysia Wieża. Chcecie dokładnie filmik tam z okolic Mysiej Wieży, to poszukajcie u mnie na kanale, bo jest taki filmik. Ostatnio, nie wiem, z tydzień temu może wam kręciłem i tak samo tamto. Byłem tam w tamtym miejscu i tam i ciekawe rzeczy wam pokazywałem. Także zachęcam poszperać. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Do następnego. Pozdrawiam.